Dzień dobry. Prosiliście mnie o wysłanie kolejnego filmiku, żebym pokazał, jaki mam błąd, problem z wysłaniem wiadomości i tworzeniu imprezy. Zaloguję się teraz na konsoli. Mam tu dwa konta. Kamil Madzia i Mały. Problem jest na mały.pl. Wchodzę na moje konto. Menu główne. Wchodzę na wiadomości. Utwórz wiadomość. Pierwszy lepszy znajomy. Potwierdź. I mi od razu wyrzuca. Wyjdę stąd. Chcę zrobić imprezę. Rozpocznij brak imprez, gdzie normalnie mam ich multum zawsze. Utwórz grupę, gdzie normalnie mam wiadomości i nie mogę do nikogo nic wysłać. Teraz pokażę na moim telefonie, na aplikacji, jak to działa. Wchodzę na PS. Nie masz jeszcze żadnej imprezy. Wchodzę na znajomych. Wchodzę na znajomych. To może położę, będzie lepiej. Wchodzę na znajomych, naciskam wiadomość mały.pl. Offline mi tu pokazuje offline, gdzie mam internet. O, teraz widać offline, gdzie mam internet. I nie mogę nic napisać. Wchodzę na wiadomości, o tu. Nie masz jeszcze żadnych imprez. Dobrze, a teraz pokażę Wam na moim drugim koncie. Stąd się wyloguję. Wyloguj. Wchodzę na Kamil Madzia. To jest ta sama konsola w dalszym ciągu. I chcę wysłać wiadomość. Mam wiadomości, które pisałem ze znajomymi. Wszystko jest. Wchodzę na pierwszą lepszą i wprowadzam wiadomość. GGGG. Gotowe. Wyślij. I poszło. I poszło. Tak samo na imprezę. Chcę wejść na imprezę. Wchodzę tu.
Rozpocznij imprezę i mam moje stare imprezy, z którymi graczami grałem. Tylko wystarczy wziąć i nacisnąć i wysłać zaproszenie. Tak samo na telefonie. Jeżeli się wyloguję z konta mały.pl i zaloguję się na telefonie waszej aplikacji na Kamil Madzia, to mogę do wszystkich wysyłać wiadomości i z nimi korespondować. Właśnie taki jest mój problem. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam coś to pomoże w rozwiązaniu problemu.